Witajcie na kanale IBIS GEAR Polska. Ja nazywam się Rafał Gajewski i jako że jestem nad wodą, chciałbym Wam y, przedstawić kilka rzeczy, które są potrzebne do metody, y, która jest u nas coraz bardziej popularna wśród wędkarzy, a mianowicie jest to twitching. Aby mm, skutecznie łowić twitchingiem. Twitching w ogóle polega na tym, żeby, że rzucamy smukłymi, smukłymi woblerami, animując ich ruch, ruch na boki, e, troszeczkę przypominający śniętą, jakąś e, trąconą rybkę. E, ma to przewagę nad innymi metodami, taką, iż przez długi okres czasu, przez długi odcinek drogi w, e, animujemy przynętę i ryby, które są nie do końca zdecydowane, które nie agresują, nie, nie żerują bardzo agresywne, mają czas, żeby skupić się nad tą przynętą, zauważyć ją i w końcu zaatakować. Pierwszą z podstawowych rzeczy, jaka potrzebna jest nam do połowu metodą twitchingową, jest na pewno wędka. Firma Favorite posiada w swojej ofercie taką wędkę, jest to model X jeden. Wędka przeznaczona do twitchingu powinna charakteryzować się tym, iż posiada krótki dolnik. Po to, aby ten dolnik nam nie przeszkadzał przy animowaniu tej przynęty, po to, żeby nam się nigdzie nie zawadzał, żeby to wędkowanie było wygodne. Następnie długość dwieście trzynaście centymetrów, żeby łatwo nadać ruch tej przynęcie, żeby właśnie łatwo ją animować. Wyrzut, jaki ja używam, to jest wędka do trzydziestu gram. Posiadamy w swojej ofercie wędki również do czterdziestu gram, do pięćdziesięciu czterech. Zbudowana jest ona z prepergu koreańskiego producenta Skyflex trzydzieści T. Posi-, charakteryzuje się ona tym, iż jest bardzo czuła, lekka i posiada zapas mocy. Kolejnym elementem, który jest nam niezbędny do twitchowania, są woblery. Firma Select w swojej ofercie posiada kilka modeli przeznaczonych typowo do tej metody. Pierwszym takim moim ulubionym i podstawowym modelem jest model Insider. Występuje on w dwóch wielkościach, dziewięćdziesiąt oraz sto dziesięć milimetrów. Występuje w siedemnastu kolorach. Wszystkie modele są naturalnie wyważone, naturalnie pływające. W momencie, kiedy animujemy tą przynętę i między podszarpywaniami robimy pauzy, ten wobler zastyga w toni i wtedy właśnie najczęściej następują ataki ryb. Wobler, który podczas pracy, podczas twitchowania bardzo chaotycznie odchodzi na boki, do stu osiemdziesięciu stopni postawi-, potrafi się ustawić z jednej albo z drugiej strony. Posiada on magnetyczny system rzutowy, co pozwala daleko posłać go, y, do wody.
Uzbrojony w kotwicę B K K, także bardzo sprawdzone, mocne kotwice. Następnym modelem jest model Dementor. Występuje on w czternastu kolorach, w wielkości stu trzydziestu milimetrów, również w suspendingu, również uzbrojony w kotwicę B K K. Posiada on jeszcze w sobie grzechotkę, co dodatkowo daje sygnał, y, bodziec rybie do ataku. Następnym modelem, największym z rodziny modeli twitchingowych, jest model Hustler. Występuje on w rozmiarze stu sześćdziesięciu milimetrów, również posiada kotwicę B K K, również występuje w czternastu kolorach, również posiada w sobie grzechotkę. Jest bardzo smukły, nawet przy wolnym prowadzeniu posiada swoją migoczącą pracę, natomiast na pewno dużo atrakcyjniej będzie wprowadzić go w ten ruch twitchingowy, żeby on odchodził na boki, yy, i kusił ryby. Następnym z elementów, który jest niezbędny moim zdaniem do twitchingu i ja bez niego nie wyobrażam sobie połowu tą metodą, są sztywne, druciane przypony. Yy, ułatwiają one nam twitchowanie, dlatego że wobler jest na sztywnym przegubie, nie plącze się, nie, nie łapie kotwicą, y, plecionki. Y, z jednej, jak i z drugiej strony jest odkręcany. Zakładamy woblera, zakręcamy ponownie, także nic skomplikowanego. Y, i dużo większe prawdopodobieństwo, że podczas rzutu ten wobler będzie prawidłowo pracował. Zachęcam Was do zapoznania się z naszym katalogiem, do zerknięcia na kolory, na wielkości tych woblerów. Myślę, że każdy, kto spróbuje tej metody, przekona się, jak ona jest skuteczna. Pozdrawiam, życzę udanego sezonu. Cześć.